Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, słowo na 21. niedzielę zwykłą w ciągu roku. Boga Słowo, taką mamy nadzieję, taką ja mam nadzieję. Moi drodzy, mówi o powszechności zbawienia, że nie ma człowieka, który nie zostałby przez Boga odkupiony krwią baranka Jezusa Chrystusa. Nie ma człowieka, dla którego Bóg nie przygotowałby miejsca w niebie. Ale Bóg, szanując naszą wolną wolę, daje nam zawsze wybór. Możesz być ze mną, ale nie musisz, jeśli chcesz. Natomiast, żeby dostać się do zbawienia, prawdą też jest, że nie można go dostać z automatu. Nie da się nic nie robić, ale Panie Boże, no przecież za mnie umarłeś, przecież jestem Twoim dzieckiem, przecież ponoć mnie kochasz, no to weź mnie do nieba. Nie. Kochani, Pan Bóg stworzył nas bez nas, ale bez naszej pomocy udziału zbawić nas nie może, właśnie ze względu na tę wolną wolę. I Słowo Boże zaprasza, przypomina, że Bóg wszystkich chce mieć w niebie, ale jednocześnie pokazuje, że to jest droga przez cierpienie. Chociażby autor listu do Hebrajczyków, czyli drugie czytanie tej 21. niedzieli zwykłej w ciągu roku, ukazuje nam, że kogo Bóg kocha, tego ćwiczy i karci. I że to karcenie, różne doświadczenie na początku nie wydaje się dobre. I tu też, moi kochani, na marginesie można łatwo zweryfikować, czy to cierpienie jest wynikiem tylko naszej działalności zła, czy to jest wynik doświadczenia Pana Boga. Trzeba poczekać i zobaczyć na owoce. Bo mówi Słowo Boże, to drugie czytanie z listu do Hebrajczyków, że to karcenie nie wydaje się na początku dobre, ale potem przynosi błogi plon sprawiedliwości. Przyjdą niesamowite owoce na bazie tego cierpienia. Jeżeli ono nie ma z Panem Bogiem nic wspólnego, to nie będzie żadnych owoców, już na pewno niedobrych, raczej cierpkie. Pan Jezus, kochani, w Ewangelii co jeszcze dodaje? Że trzeba iść ciasną bramą, że to jest droga wyboista, trudna, wymagająca. I cały czas istnieje niebezpieczeństwo, że usłyszymy słowa nie znam was. Kochani, w wersji Ewangelii Mateuszowej, bo ta dzisiejsza jest od świętego Łukasza, tam padają mocniejsze słowa. Nie tylko nie znam was, ale idźcie precz, którzy dopuszczacie się nieprawości, idźcie precz.
W ogóle nie chcę z wami gadać. Dlaczego, kochani? Otóż ja tak sobie myślę czasami o sobie. No odprawiam mszę świętą, jestem w tym kościele od tylu lat, spowiadam, modlę się tak jak potrafię, rozmawiam z ludźmi. Panie Boże, no przecież jestem z Tobą. Jadaliśmy, piliśmy, prawda, odprawiałem mszę z Tobą, spowiadałem, w Twoim imię rozgrzeszałem, modliłem się, rozmawiałem z Tobą. I tak sobie myślę, że ja też mogę usłyszeć te słowa i kto wie, czy nie usłyszę: Łukasz, nie znam Ciebie. Czy tam to wszystko było złe? Nie, kochani. Ale może jest tak, że nie było tam całego mojego serca, całej mojej duszy, całych moich sił, całej mojej mocy. Że gdzieś krążyły mi myśli, a nie były zakorzenione w Boga. Że to był bardziej wynik tradycji, może jakiejś pokazówki, wybielenia siebie, niż naprawdę czczenia Boga. Otóż, kochani, droga do zbawienia jest wąska. Tu naprawdę trzeba się napracować. Bóg zwraca uwagę na intencje. Bóg patrzy na nasze serce. Ale też chodzi o to, żebyśmy naprawdę przejęli się zbawieniem. Że ono nie jest właśnie z automatu. Przejęli się tym, że Bóg wymaga. Że nie wystarczy powiedzieć Bogu: zrobię to, zrobię to, zrobię to, pójdę na mszę, pójdę do spowiedzi raz w roku, pomodlę się od czasu do czasu. Nie. To ma być jakość tej wiary, gorliwość. Bóg jest Bogiem zazdrosnym, pragnie całego serca i zawęża te możliwości dotarcia do zbawienia. Czyli innymi słowy, to jest wąska droga, ciasna brama. Bo to nie przychodzi od tak sobie, tylko tu wymaga Bóg zbliżania się do Niego, wchodzenia w głębie, dążenia do doskonałości, kochani, w tej relacji. Pomyślmy dzisiaj, czy idziemy drogą do zbawienia i czy w ogóle zadajemy Bogu pytanie, co zrobić, by w tym niebie razem z Nim dostać się. Szczęść Boże, niech Bóg was błogosławi.